Czarny czwartek oraz czarny piątek na światowych giełdach. To wszystko po decyzji prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa dotyczącej wprowadzenia ceł dla różnych partnerów handlowych Stanów Zjednoczonych, w tym dla Unii Europejskiej. I moi drodzy, co się dzieje w tym momencie? Premier Donald Tusk zaczyna pisać o wielkiej przyjaźni polsko-amerykańskiej. Premier Donald Tusk w mojej ocenie zaczyna się płaszczyć przed Donaldem Trumpem, chociaż do tej pory był taki mądry, do tej pory był taki wybitnie cwany, oskarżał Trumpa o różne rzeczy, był nawet liderem takiego europejskiego antytrumpistycznego frontu, tak, wobec Stanów Zjednoczonych. Niemcy cichutko, Francuzi tam cicho, coś tam Macron próbował wierzgać, a Tusk ostro przeciwko całej administracji amerykańskiej. A teraz proszę, przyjaźń polsko-amerykańska. O tym wszystkim, o wszystkich błędach Donalda Tuska, o tym kompromitującym w mojej ocenie tweecie, o europejskich elitach w tym materiale. Zostańcie proszę do samego końca, bardzo nam na tym zależy. A najpierw, jeżeli możecie, zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz pod tym filmem, zostawcie swoją ocenę tej sytuacji i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna. Subskrypcje najlepiej rozwijają nasz kanał. Daj suba, jeżeli nie dla konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, to na złość Tuskowi. Przyjmujemy takie subskrypcje od was tak o, z otwartymi ramionami, tak jak podatki Amerykanie teraz będą przyjmować w postaci ceł od różnych partnerów handlowych z całego świata, bo Amerykanie, moi drodzy, prowadzą teraz swoje negocjacje w taki właśnie bardzo twardy, bardzo mocny, krytyczny dla świata sposób. To są negocjacje, to są bardzo mocne rozmowy przywódcze z różnymi partnerami. Mocno dostaje Unia Europejska w postaci ceł, mniej Wielka Brytania, więc mamy tutaj swoiste uderzenie w Unię Europejską. Chociaż jak powiedział mi ekonomista pan Marcin Roszkowski w rozmowie dla portalu dorzeczy.pl, Amerykanie jakoś za bardzo nie widzą zagrożenia w postaci Unii Europejskiej. No zobaczymy, jak to się dalej będzie rozgrywało. Wielka Brytania ma mniejsze cła, to tak można zaznaczyć, a proszę bardzo, jest poza Unią Europejską. Japończycy cła, Chińczycy cła mają, Indie mają cła. No szeroki temat, zobaczymy, jak będą europejscy przywódcy i światowi przywódcy z Trumpem rozmawiać, ale jest i Donald Tusk, kochani. Jest Donald Tusk. Polityka X-owa, twitterowa ma się bardzo dobrze. Zobaczcie, co Donald Tusk napisał, moi kochani. Napisał tak. Według wstępnej oceny nowe amerykańskie cła mogą zmniejszyć polskie PKB o 0,4%, czyli w ostrożnym uproszczeniu straty przekroczą 10 miliardów złotych. Cios dotkliwy i przykry, bo od najbliższego sojusznika, ale go przetrwamy. Nasza przyjaźń polsko-amerykańska też musi przetrwać tę próbę.
Moi drodzy, wzruszyłem się. Znaczy, jestem naprawdę wzruszony. Zobaczcie, cios dotkliwy i przykry, bo od najbliższego sojusznika, pisze Donald Tusk. Naprawdę? Od najbliższego sojusznika? No przecież do tej pory nie czytamy tak o Stanach Zjednoczonych w tych mainstreamowych mediach wydawanych w Polsce. Najbliższy sojusznik, to dlaczego Radosław Sikorski tak zawierzgał do Marco Rubio, do Elona Muska? Tak zawierzgał wielokrotnie do Donalda Trumpa, jeszcze zanim ten został prezydentem. Przecież mogliście przewidzieć, że Trump zostanie prezydentem. Donald Tusk też mógł to przewidzieć, ale chyba sobie tego nie wyobrażał, więc naobrażał Trumpa, naoskarżał go o bycie agentem rosyjskim. To miało być udowodnione, potem się wycofywał z tych słów. Donald Tusk w ostatnim kwartale wręcz był liderem antyamerykańskiego oporu na scenie Unii Europejskiej. Wtedy, kiedy Niemcy siedziały cicho, Donald Tusk zabierał głos, krytycznie wypowiadał się na temat Trumpa. A teraz mówi o przyjaźni? O sojuszu? To jest dla mnie płaszczenie się, to jest dla mnie pokazywanie, o Donald, co my teraz zrobimy? No Europa nie ma na to odpowiedzi. Polski rząd też nie ma, moi drodzy, na to odpowiedzi. Gdzie była Komisja Europejska do tego czasu? Gdzie była Rada Europejska? Gdzie byli europejscy przywódcy przez ostatni kwartał? Mamy kwiecień. Wiadomo, że Trump rządzi od drugiej połowy stycznia. Mówił dużo o tych cłach. Zapowiadał to. Jaka jest europejska odpowiedź na to? Jaka? Bo ja nie widzę. Donald Tusk w następnych tweetach wskazuje, że spotka się z polskim przemysłem motoryzacyjnym, żeby rozmawiać o cłach amerykańskich i jak można polskim firmom pomóc. Teraz? Po fakcie? Naprawdę europejscy przywódcy nie wiedzieli, że to będzie? Donald Tusk nie wiedział, że coś takiego będzie wprowadzone? Serio? Nie chce mi się w to wierzyć. A może faktycznie nie wiedzieli? Może oni żyją w jakiejś innej rzeczywistości i bo w ogóle nie potrafią analizować rzeczywistości, nie potrafią grać z tak twardym przywódcą, jakim jest Donald Trump. Najlepiej to teraz zwalać winę na PiS. Ha! PiS popierało Trumpa. To wszystko wina Prawa i Sprawiedliwości. Zobaczcie, teraz będziecie chwalić Trumpa, on wam wprowadza cła. Kto teraz rządzi? Gdyby dziś rządziło Prawo i Sprawiedliwość i prowadziło tak nieskuteczną politykę, jak dziś prowadzi Donald Tusk, ja bym krytykował PiS. Powiedziałbym to samo, co mówię teraz. Gdzie jest rząd w tych negocjacjach? Dlaczego nie ma żadnej agendy? Dlaczego nie ma żadnego harmonogramu? Dlaczego nie ma żadnego planu na grę z Trumpem? I kolejna rzecz. My, będąc członkiem dziś Unii Europejskiej jako Polska, obrywamy w ramach całej Unii Europejskiej. Gdybyśmy byli Polską, partnerem, sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, moglibyśmy negocjować jako Polska kwestię ceł, ale płacimy cła całe dla całej Unii Europejskiej. Bo nawet jeżeli Trump ma konflikt i problemy z Niemcami i Francją, a Polskę uważa za sojusznika, to obrywamy, bo jesteśmy członkiem Unii Europejskiej. I zobaczcie, kolejna wada, bardzo ogromna wada i problem dotyczący uczestnictwa Polski w Unii Europejskiej. To nie jest takie proste, jak się zawsze wszystkim wydawało. I jesteśmy w strukturze, która nie ma odpowiedzi na działania Trumpa. Bardzo słuszny jest też, przeczytam wam wpis posła Zbigniewa Kuźmiuka pod tym tweetem Donalda Tuska. Pan poseł Kuźmiuk, który zajmuje się finansami i komentuje kwestie finansowe od lat, napisał tak. Były zresztą też europoseł, także zna mechanizmy europejskie i polskie. Pisze tak. Panie premierze, dlaczego mimo kierowania przez Polskę pracami Rady Europejskiej nie wprowadził pan sprawy ceł Unia Europejska-USA do agendy jej obrad? Właśnie, przypomnijmy, mamy prezydencję w Unii Europejskiej, jesteśmy totalnie bierni. Od zaprzysiężenia prezydenta Trumpa, pisze dalej Kuźmiuk, do tej pory można było wynegocjować porozumienie w tej sprawie, korzystne dla obydwu stron. Bo przecież chyba pana koleżanka partyjna Ursula von der Leyen nie chce pójść na wojnę celną z USA, mając nadwyżkę w handlu z tym krajem w roku 2024 w wysokości ponad 198 miliardów euro. Zobaczcie, jak to dotkliwe, jak Europa po prostu jest bierna, w tym Polska bierna w ramach polskiej prezydencji. W ogóle nie ma nas jako prezydencja w działaniach europejskich. Nie potrafimy odpowiadać na problemy, nie potrafimy im zapobiegać, nie potrafimy wyjść do przodu w Europie i o to mam największy żal do europejskich przywódców. Przypominam, kiedy rządziło w Polsce Prawo i Sprawiedliwość, cały czas, 8 lat słyszeliśmy, jak to jest źle, jak my to nic nie potrafimy w Europie, jak my nie potrafimy siedzieć przy stoliku, rozmawiać, negocjować. Rządzą wielcy, ci, co mieli się nie dać ograć. Trump zaczyna rządzić, jeden kwartał, już jest problem i już nie ma żadnej odpowiedzi ze strony Europy. Przykre i dramatyczne. Do zobaczenia.